Cześć, mam na imię Asia i jestem stypendystką B A S-u z lat dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Obecnie uczę się w Farringdon School pod Londynem i przygotowuję się do moich ostatnich egzaminów A-Levels przed pójściem na studia. Stypendium B A S to dla mnie spełnienie najskrytszych marzeń, szansa na przyszłość i dowód na to, że ciężką pracą można osiągnąć bardzo, bardzo dużo i wystarczy tylko spróbować i wierzyć w siebie. E, To, ile przyjaźni tutaj zawiązałam i ile ludzi z całego świata poznałam, to jest niesamowite i już teraz wiem, że stypendium B A S zawsze po prostu będzie dla mnie taką iskierką, która dało mi po prostu możliwość do rozwoju tutaj w Anglii i za każdym razem, kiedy będę osiągnąć, osiągać jakieś moje małe sukcesy, będę pamiętać o B A S-ie, bo to był, to zapoczątkowało moją przygodę tutaj w Anglii i wszystkim, którzy nadal zastanawiają się nad tym, czy to jest dla nich, czy sobie poradzą, moja jedyna rada jest, żeby spróbować, ponieważ jeżeli naprawdę czegoś chcemy i jeżeli naprawdę wierzymy w siebie, to wszystko jest możliwe i naprawdę życzę powodzenia wszystkim, którzy aplikują w tym roku.
Ty też możesz zostać stypendystą B A S. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka bas kropka org kropka p l.